Lustro jest ujebane tak od samego początku. 5 gwiazdek w takiej krainie nie oznacza komfortu, luksusu. Zamiatali to miotłą, zbierali do koszyków. Tu nie ma żadnego zabezpieczenia i macie kałużę wody. Te buractwo tu stoi tym Mercedesem. To jest jedyny hotel, gdzie zawsze znajdziecie miejsce na basenie, a że nie gra żadna muzyka. To jest troszkę lipa. Hej, witam na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam dokładnie cały hotel, czyli miejsce, w którym się zatrzymaliśmy w Tunezji. Hotel z tej strony, od strony ulicy wygląda w ten sposób. Jest to taki nietypowy hotel, ponieważ ten hotel ma dwa wejścia. Znaczy dwa jakby główne wejścia. Z tej strony jest wejście od strony plaży, a z drugiej strony z kolei macie wejście od, czy też wjazd, podjazd dla autokarów oraz samochodów. To Wam za chwilę pokażę. I hotel się ciągnie dokładnie, jak widzicie, od tego budynku. Tu jest główne, powiedzmy, główne centralne wejście. Tutaj do tego, powiedzmy, ogródka piwnego z markizami. To następne balkony po tych płaskich balkonach, kolejne to już są balkony z innego hotelu. I teraz tak, jeśli chodzi o kwestie basenowe, to tak. Tak jak widzicie tutaj ten taras na górze. Nad tym tarasem, właściwie na tym tarasie jest basen. Tak dziwnie to wygląda, ponieważ na dole są sklepy. Ale tak, tam jest basen. On nie jest może jakiś tam przesadnie duży, ale to jest główny basen w tym hotelu. Obok tego basenu jest bar, to Wam za chwilę pokażę. Tutaj jest następny taras oraz tu to okna, które tutaj widzicie, to jest restauracja. Tam się mieści główna restauracja, którą zobaczycie w osobnych odcinkach. Następnie macie duży, pusty plac. Z tej strony jest plaża. Wejście naszej plaży jest dokładnie tam. Czyli trzeba przejść przez taką trzypasmową drogę w jednym kierunku, trzy pasy w drugim kierunku. I polecam uważać na samochody, nie pchać się pod koła, nie wychodzić na tę ulicę, dopóki nie macie pewności, że nic nie jedzie, bo tutaj nikt wam się nie zatrzyma i nie stanie na pasach. No tak to tutaj wygląda. Tak wygląda wejście, które tutaj jak podchodzimy do tego hotelu, to można powiedzieć, że to całkiem ładnie wygląda. Ono jest takie naprawdę masywne, spore. Ale co najważniejsze, wieczorem to wygląda jeszcze lepiej, ponieważ jest oświetlone. W ciągu dnia oni tutaj oszczędzają na prądzie i tak naprawdę jest ciemno. Wejdę do środka, do głównego holu, to zobaczycie, że tam jest ciemno. No ale tutaj jeszcze idąc w tą stronę, tam jest na samym końcu sklepik. Tutaj też sklepiki. Nie wiem, czy te sklepy należą do hotelu, czy one są prywatnie wynajęte. Nie pytałem tych ludzi. Tak, zauważyliście też, że tu jest dużo palm, czyli to są drzewa z owocami, z daktylami. Ktoś nie widział, tak wyglądają daktyle i tego jest tutaj naprawdę mnóstwo. Wszystko to leży. Widziałem, że na jakiejś ulicy, to było wczoraj, chodzili, zamiatali to miotłą, zbierali do koszyków, a potem pakują wam to do sklepu. No jest to elegancko.
I tu może być troszeczkę ciemno, znaczy będzie ciemno na pewno, bo tak jak mówiłem, że oni tutaj oszczędzają na prądzie. I tak naprawdę wszystko jest wyłączone. Dopiero włączają te wszystkie światła wieczorem. Tak, z prawej mojej strony macie główne windy, wyjście. Z lewej jest recepcja. Ok. Nie będę ich tam nagrywał, bo oni tego zbytnio nie lubią. Z tej strony, po prawej stronie macie biuro jakby podróży, lokalne wycieczki. Marian tutaj spa organizuje i tak dalej. Tu są windy na górę. Te windy działają tak, że szybciej jest dostać się pieszo na czwarte piętro, tak gdzie mam pokój, niż tą windą, bo to jest naprawdę dramat. Tu jest, tak jak mówiłem wcześniej, jest recepcja. Tu jest fajny taki hall środkowy, są balkony i bar główny, w którym siedzą i palą fajki. Smród straszny, dramat po prostu z tymi fajkami. Zobaczcie, jak tutaj wygląda zajebiście. No, jest okej, ale tak jak mówię, na razie chwilę obecną jest ciemno, a w ciągu dnia wieczorem oni załączają światła i tutaj biegną LEDy, to wam to potem pokażę, albo już teraz to widzicie. I to jest fajnie oświetlone LEDami, a na górze widzimy tak o, kolorowe okna, to też super wygląda. I tutaj recepcja, tak jak mówiłem wcześniej, możecie sobie wymienić pieniądze. Tu ludzie siedzą na lunchu oraz główny bar. W tym barze jest najlepsza kawa. No, w pozostałych jest taka chujowa ta kawa z tych maszyn, a tutaj mielą na miejscu od razu i dają wam świeżą kawusię. Tędy wychodzimy na jakby kolejnego wyjścia z tego hotelu, czy też wejścia, o którym wspomniałem wcześniej. I tutaj odbywają się wieczorne imprezy, głównie tutaj, ponieważ ostatnio mamy pecha do pogody i troszeczkę nam pada. I dlatego tutaj są organizowane imprezy wieczorne. Dzisiaj też nie jest pogoda za ciekawa. Ogólnie trafiliśmy na taką niezbyt ciekawą pogodę. W sensie takim, że jest parę godzin słońca, parę godzin, tak jak teraz. W poniedziałek też mocno padało, bo wieczorem przez 3 godziny. No i tak to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Fontanna, tutaj zawracają autobusy. Zawsze mają problem, bo te buractwo tu stoi tym Mercedesem i utrudniają dostęp, czy też miejsce dla autobusów do zawracania. Tu jest główna brama, wychodzimy na ulicę. Z tej strony jest parking. To podejrzewam, że to jest wszystko parking pracowniczy dla pracowników. I tyle. Ogólnie co zauważyłem, tutaj ludzie jeżdżą lepszymi samochodami, zapewne powodzi im się lepiej niż w Egipcie. W Egipcie to raczej takimi złomami jeździli. A tutaj jednak ci ludzie jeżdżą takimi nowszymi samochodami. Też jest ta złomownia stara, zaniedbana, ale tak to już jest takie, powiedziałbym, unikatowe. To jest taki niewykorzystany Pole, czy też coś, nie wiem na co, może w sezonie letnim zapewne jest tutaj więcej atrakcji, do czego za chwilę przejdę, ale zobaczcie, z tej strony wygląda tak ten hotel i on z tej strony ma napis po arabsku. Tędy przejdziemy na, właściwie te bramki sugerują, żeby tutaj nie wchodzić, tak przynajmniej mi się wydawało, że tutaj coś jest, co nie jest dla gości, ale tu jednak jest, są jeszcze, że tak powiem, atrakcje dla gości. Tam jest jakaś scena i wydaje mi się, że ta scena jest tutaj wykorzystywana latem. Tu jest, trudno powiedzieć, to wygląda jak restauracja, taka sala bankietowa. To na pewno nie jest dla gości, a raczej dla zewnętrznych imprez. Jest tak przydekorowana, wiecie, pobierana, tak bardzo restauracyjnie, typowo pod imprezy. Idąc tu dalej, tu jest zaplecze już kuchenne, a tędy wejdziemy na basen. I co ciekawe, to jest jedyny hotel, w którym kiedykolwiek byłem, gdzie zawsze znajdziecie miejsce na basenie, a szczególnie na tym basenie tutaj, bo tutaj macie tak mini pool, mini club i to by sugerowało, że i theater, że powiedzmy to jest tylko dla dzieci, ale to nie jest dla dzieci, ponieważ on tutaj jest całkiem spory, a co najważniejsze, to jest też restauracja, taka ala grillowa restauracja. Ona to jest teraz zamknięta, podejrzewam, że ona jest otwarta tylko i wyłącznie latem. Tu mamy sezon, tutaj są toalety, ogólnie toalety publiczne w tym hotelu są bardzo brudne. To jest moje zdanie, często brakuje papieru toaletowego i tak dalej. Tutaj to macie antryski. Większość ludzi tu nie gada po angielsku, to musi się na to się też nastawić. Ja go się pytam, czy tutaj jest to otwarte. On mówi, że to jest normalnie otwarte. Nie jest otwarte, zobaczcie. Jest piec do pizzy, jest grill. Czyli wszystko jest tutaj gotowe, ale tak naprawdę się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje i to jest tak naprawdę zamknięte. Nikt tutaj nic nie serwuje. I wyjście. Zobaczcie, jedyny minus to jest taki, że tutaj nie ma żadnych kafelek, tylko taka ziemia. Ziemia, trawa. Polecam klapki. No i jest oczywiście jeden mały bar. Tutaj mamy mnóstwo leżaków pustych i mamy basen. Basen od pół metra do 1,65 m, czyli to tak naprawdę wystarczy. I brodzik na samym końcu dla dzieciaków. Jest scena. Scena, na tej scenie raz odbywała się jakaś impreza w niedzielę, jak przyjechaliśmy, typu karaoke, ale problem tutaj polega na tym, że obojętnie co by się tutaj odbywało, to i tak tutaj ludzie zbytnio nie przychodzą w to miejsce. Ludzie wolą spędzać czas tam. Dlatego moim zdaniem ta organizacja jest taka dziwnie śmieszna w tym miejscu. Dlatego, że po pierwsze jest bardzo mały bar, byłaby długa kolejka, a większość ludzi tam woli z tamtego baru korzystać. I jak tu była impreza, to tam było cicho, nawet muzyka nie grała. W ogóle w tamtym barze nie gra żadna muzyka. To jest troszkę lipa. A teraz najciekawsze.
Poziomy w tym hotelu są też śmieszne. Dlaczego? Dlatego, że jeden poziom, powiedzmy parter, to macie ten lobby, macie recepcję i ten główny bar. Podobno są 4 bary. Na pierwszym piętrze jest główna restauracja, o której wspomniałem wcześniej, to zobaczycie w osobnych filmach z cyklu Czym nas karmią. I dodatkowo jeszcze macie tam na pierwszym piętrze, znajdziecie właśnie główny basen oraz kolejny bar. Tak więc idziemy tam i zobaczymy, czy też ja Wam pokażę, jak tam wygląda. W ogóle bardzo musicie uważać, jak tutaj chodzicie, bo te płytki tutaj są mega śliskie. Naprawdę są mega śliskie. Pierwsze piętro. Tak wyglądają jakby te główne hole, które prowadzą do poszczególnych korytarzy. Tu jest restauracja, o której wspominałem. Czyli to zobaczymy w innych odcinkach, czy też wy zobaczycie. A idąc tędy, wchodzimy na bar przy basenie, na basen. I wam pokażę wejście tutaj do restauracji z tej strony. Tak tutaj wygląda. Mamy tutaj mnóstwo stolików, przy których możecie usiąść i zjeść. I co najciekawsze, w tym miejscu, nieważne o której godzinie przyjdziecie, zawsze znajdziecie puste miejsca, czy też puste stoliki. W innych hotelach zawsze trzeba było albo lecieć na dzień dobry, na hura, albo, no zobaczcie, tak wygląda restauracja. Tak, na razie pusta. I w innych hotelach zawsze było tak na hura, jak otwierali, była kolejka po żarcie. Tu w tym hotelu też jest kolejka, ale z kolei macie mnóstwo miejsca, gdziekolwiek byście chcieli usiąść, tam znajdziecie miejsce. To jest właśnie plac, o którym wspominałem. I tam mieszkam, to jest moje okno, mój balkon na górze. Niby stąd widać, że to jest trzecie piętro, a tak naprawdę niby czwarte, no bo my jesteśmy teraz na pierwszym piętrze. Tak wygląda ten widok z miejsca. No to jest miejsce, na którym stałem wcześniej, pokazywałem wam wszystko. O, w ten sposób. Hotel. Też jest informacja o 4 barach. Ja znalazłem 3 bary. Jeden bar to jest właśnie ten, przy którym byłem na dole, drugi przy basenie i trzeci bar to jest ten, do którego teraz pójdziemy. Tutaj przy głównym basenie. Tutaj też zobaczcie, jest trawa, nie ma w ogóle płytek, płytki albo jakieś coś, no cokolwiek powinno być. Coś takiego jak to, a nie taka trawa. Dużo ludzi ma to w dupie, po prostu wychodzi z wody, chodzi po tym błocie, siada, potem znowu wnosi ten syf do tego basenu. No ale tak naprawdę to nie jest wina ludzi, tylko wina jakiejś tam organizacji. W ten sposób.
Tu macie ping-pong. Ogólnie hotel jest troszeczkę jakby nadgryzony już zębem czasu. Tu jest bar i tutaj serwują też jedzenie w ciągu lunchu. Możecie sobie wziąć jakieś tam burgery, takie tam gówna, albo jakieś tam ciasteczka, resztki takiego jeszcze z tego, resztki ze śniadania, ale też po południu tutaj robią desery typu naleśniki, gofry, takie rzeczy. Dobra, tak wygląda ten bar tutaj. Okej. Tarasik. O. Tutaj to było wyjście na ulicę. I to już są prywatne knajpy, to już wchodzimy i płacimy. Co najgorsze, na plaży musicie też płacić za alkohol. Nie ma alkoholu za free, pomimo tego, że jesteście na all inclusive. No to pierwszy raz się z takim czymś spotkałem. W takim hotelu przeważnie na tym jest wszystko. Tak czy inaczej, browar tu jest bardzo dobry. Ogólnie lubię w tych krajach arabskich piwo. W Turcji było ok, ten fizz, flis, czy jak takoś mi smakował, a tutaj to piwo jest jeszcze, jeszcze lepsze. Takie jest takie same praktycznie jak w Egipcie. Tutaj również toalety publiczne, w których można się zgubić, wchodzicie i tak naprawdę nie wiecie, gdzie jest męska, gdzie jest damska. Przykładowo, ja tak miałem problem z tym. No dobra, lecimy dalej. Tutaj macie tak, program animation, czyli co jest każdego dnia. Macie też napisane po polsku, jest też, tylko że to nazewnictwo po polsku jest tak troszeczkę poprzekręcane i nie brzmi tak, jak powinno brzmieć, czy też nie jest napisane, jak powinno być napisane. O, sięgnięcie. Nie wiadomo, o co chodzi, nie? <laughs> Rozciąganie powinno być chyba. No dobra, tak czy inaczej, no to tu niby jest organizowane, ale ja tam się tylko załapałem na lotki. Niby, że jest mini disco, okej, to dla dzieci, nie wiadomo gdzie. No jest niby surprise show this evening, który mi się wydaje, że oni to zmieniają codziennie na coś innego, w zależności od tego, kto akurat przyjdzie, czy też przyjedzie do nich. No co, no dobra, no to teraz jeszcze pokażę wam. Podjedziemy na czwarte piętro do mojego pokoju i pokażę wam. Na taki hotel powinno być przynajmniej cztery, powinny być cztery windy, a są tylko dwie. Ok, jest jeszcze jedna. Jest jeszcze jedna winda <clears throat> towarowa. Ja na tą windę trafiłem przez przypadek, dlatego jak się zgubiłem w tym hotelu, bo ponieważ przyjechaliśmy, coś potrzebowałem zabrać z recepcji, a safe, bo w tym hotelu sejfy są na klucz, a nie na kod. I jest za darmo, tak więc to jest ok. No i teraz tak, <clears throat> pomyliłem się w ogóle, wszedłem w inny korytarz. Jak widzicie, tu macie jeden korytarz z tej strony prowadzący do pokoi. Następnie tutaj Tu są pokoje, wszystko. Pokoje. Macie niby plan, ale nie zwróciłem uwagi na ten plan. Nawet go nie umiałem znaleźć. A, przy okazji. Cyk. Tak wygląda miejsce, które wam pokazywałem z dołu. W ten sposób. Ok. Tu idziecie do kolejnych pokoi. To jest mój pokój 447. I tutaj macie dodatkowo jeszcze o taki plac. To jest mega gorąco z tymi właśnie oknami na górze. Szklarnia. Może to odsuwają, to wygląda, jakby to mogło być odsuwane, ale nie mam co do tego pewności. Na chwilę obecną jest zamknięte. Idąc tędy, pomyliły mi się kierunki i doszedłem którymś chyba korytarzem tutaj, szedłem do samego końca i doszedłem do windy towarowej. Tak, to jest tutaj. Jest tutaj ta winda towarowa. Też byłem zdziwiony, jak ta winda się otworzyła, że wygląda zupełnie inaczej. O, w ten sposób. Wejdziemy do pokoju. Pokoje są ogólnie tutaj sprzątane raz dziennie. Zauważyłem, że oni departy robią rano najpierw, a następnie robią całą resztę. I teraz tak, co jest najważniejsze? O, wyjście. Tak, to co wam pokazywałem. Tu jest tak mój balkon. Jeśli chodzi o sprzątanie, no to robią to tak po łebkach. Ok, macie codziennie świeże ręczniki, papier toaletowy, takie rzeczy, no to to jest. Ale jeśli chodzi o takie już bardziej gruntowne posprzątanie, no to nie. Dobra, tam napiwki ja zawsze stawiam codziennie. Generalnie jak tu jesteście w Tunezji, to dawajcie napiwki w lokalnej walucie, nie w dolarach czy tam w euro i tak dalej. Oni to wezmą, ale z tego co czytałem, się dowiedziałem, to jest potem problem z wymianą tego. Tak więc no, taki człowiek dostanie lokalną walutę, no to już od razu to ma na swoje własne wydatki. Jeśli chodzi ogólnie o sam hotel, jest to 5 gwiazdek, ale tutaj dużo ludzi mi mówiło, że mają gorszej jakości pokoje niż my. Może dlatego, że myśmy dopłacali dodatkowo za ten widok na morze i moim zdaniem te pokoje, bo część tych pokoi jest wyremontowana tam kiedyś, a reszta jest jeszcze starej, starej daty. I w tych pokojach starej daty sprzed remontów jest mnóstwo usterek. Dla przykładu w wielu hotelach, w wielu pokojach cieknie z klimatyzacji, jest powódź w pokoju. To od dwóch osób słyszałem wczoraj, że właśnie mają taki problem w pokojach. W niektórych tam jest problem z jakimś, nie wiem, z prysznicem, z różnością, no różne sytuacje się zdarzają. Ja wam pokażę tutaj u mnie w łazience, jaki jest problem. Jaki problem? No tak, no to jest problem montażowy.
Zobaczcie, <clears throat> tak wygląda szyba, ok, z prysznica. I teraz jak bierzesz prysznic, to woda tutaj tędy płynie i ona kapie. Tutaj, tu nie ma żadnego zabezpieczenia i macie kałużę wody, dlatego tutaj ręcznik musi po prostu być, bo inaczej jest awaria. Tak samo jak przyjechałem na początku, to był problem ze zlewem. W sensie takim, że zlew był zapchany, aż zapchany, no odpływ był zapchany i bardzo wolno woda spływała. Przy okazji tu jest klima i tu podobno ludziom cieknie gdzieś z tej klimie. Otwór był zapchany, zgłaszałem na recepcji, to odkręcili tylko ten korek delikatnie, żeby ta woda miała więcej miejsca na spływanie. Już nic nie robiłem, nie chodziłem do nich, tylko odkręciłem całkiem, tam było pełno tak zwanego gówna umywalkowego, odpływowego. Wyczyściłem to i wszystko działa. Telewizor, telefunken i problem jest taki z tym telewizorem, że przez kilka dni w ogóle nie miałem pojęcia, jak go załączyć, nic tu nie działało, nawet ten przycisk do włączania nie działał. A się okazuje, że tutaj trzeba było załączyć jeden z tych przycisków. Tutaj? Nie ten. Ten. Lustro, no tak wiecie, zobaczcie. No takie jest przetarte, ale widać na nim zamazania. Tak samo w łazience lustro jest ujebane tak od samego początku, praktycznie od departu jak przyjechaliśmy, bo już nie było czyste, następnie było ujebane, nikt nic nie zrobił, to tak samo jest brudne takie i tak to wygląda. Dlatego tak zwane 5 gwiazdek, nie sugerujcie się 5 gwiazdkami, bo te 5 gwiazdek w takich krajach nie oznacza komfortu, luksusu, czy też poziomu hotelu, tylko ilość oferowanych rzeczy, czy też zabiegów, atrakcji i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Wychodzi znowu słońce, tak więc lecę na basen i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie ślad po sobie, jakiś komentarz. Pamiętajcie o konkursie. Największa ilość komentarzy pod filmami daje Wam nagrody, czyli magnesy z Tunezji i widzimy się w następnym odcinku.